Trwa czas, okres eurowizyjny. Czy widziałaś wczorajszy występ Kasi Moś?
Nie widziałam, nie śledzę Eurowizji niestety.
Nie śledzisz, a czy słyszałaś piosenkę Kasi?
Gdzieś tam w internecie po preselekcjach, ale nie pamiętam jej niestety.
A, czyli nie możesz stwierdzić, czy ma szansę, czy nie ma szans.
Absolutnie stwierdzić, ale z tego, co czytałam, tylko tak jak się rano informuję w kibelku, <laughs> co się dzieje nowego, to wiem, że przeszło, rozumiem, do finału, więc to jest fajne. Do mnie dzwoni tam znowu z czeskiej Eurowizji właśnie, czy trzymam kciuki za Kasię i czy mogę też w Polsce polecić czeską artystkę, bo tam się gdzieś tam te dwa światy łączą. I po prostu tego nie śledzę, bo nie mam na to czasu, nie siedzę w tym, a nie znałam Kasi przed preselekcjami. Natomiast wiesz, ja powtarzałam to parę razy, ja trzymam kciuki za Polskę, za Czechy, za ten kraj. Ktokolwiek by go nie reprezentował chyba, oprócz nielicznych artystów disco polo na przykład, to zawsze będę trzymać kciuki za te kraje, bo to jednak nie kryjmy, jest trochę program polityczny, więc gdzieś tam to, z którego się kraju jest, no nie ma żadnego znaczenia, ale gdzieś tam to się zawsze przewija, więc ja trzymam kciuki zawsze za Czechy, zawsze za Polskę, bo to są mi bliskie kraje i tak naprawdę czy tam jest Michał Szpak, czy Kasia Moś, fajnie, że są, trzymam za nich kciuki, o ile to nie jest jakaś straszna wtopa, za którą by się wstydziła, to na razie myślę, że naprawdę fajnie i ona jest ładna dziewczyna, na pewno zdolna, więc fajnie, że jest tam ktoś, kto nie robi wtopy, to jest chyba ważne.